Bardzo proste. Przed każdym z was dzisiaj stoi prezent w ogóle pod nazwą zbawienie. A zbawienie to nie oznacza tylko tego, że pójdziecie do nieba. Zbawienie to jest w ogóle i tutaj na ziemi. Przecież zobacz, znasz to zdanie. Jako w niebie, tak i na ziemi. No właśnie. Masz mieć na ziemi tak jak w niebie. Na ziemi tak jak w niebie. Za to umarł Jezus. Za to umarł Jezus. Nie za to, żeby chodzić gdzieś tam w jakieś specjalne miejsce, ktoś tam pomacha czymś tam i będziesz miał poświęcone jajka. No nie po to umarł Jezus. No nie po to. Tak jak ja bym napluł tutaj w ten róg, zaczął tym machać i by było święcenie. Jakie święcenie? Człowieku, nie po to umarł Jezus. No nie po to. Nie po to, żeby sobie robić jakieś dziwne obrządki z nie wiadomo czego, nie wiadomo po co, nie wiadomo dlaczego. Jezus umarł za to, żebyśmy mieli tutaj na ziemi tak jak w niebie. Rozumiesz? Czyli nie dotyka ciebie żadna choroba, żadna, żaden COVID, żaden srowid, żadne inne ferebele maregele. Nie dotyka cię bieda, bo w niebie nie ma biedy. Tam są chodniki ze złota. Chodniki ze złota. Rozumiesz? Za to umarł Jezus.